My szacowaliśmy, że w związku z tym, że maleje, kurczy się populacja Polski, to również skurczy się liczba osób pracujących w ochronie zdrowia i to znacznie, dlatego że obecnie personel, pracownicy ochrony zdrowia są dosyć, no po prostu średnia wieku jest wysoka, tak? Więc w przeciągu dziesięciu lat może liczba pracujących zmniejszyć się w tym sektorze o około dwadzieścia pięć procent.
Mhm. No właśnie.
I możemy się spodziewać, że jeżeli pojawi się znaczne zapotrzebowanie na tego typu usługi, to również wzrosną ceny takich usług. Czyli że niekoniecznie będzie się pracowało, tak, pełniąc rolę jakiegoś opiekuna osoby starszej e, za minimalną krajową, ale te ceny będą wzrastać e, po to, żeby przyciągnąć pracowników.
Mhm.
I rzeczywiście w takich e, społeczeństwach, które są bardziej zaawansowane w procesie starzenia się niż Polska, mamy dużo większy sektor usług medycznych. Mówię szeroko rozumiany sektor, bo tu nie chodzi o lekarzy, nie przede wszystkim o lekarzy, ale przede wszystkim o takich dziennych opiekunów, osoby pomagające w takich czynnościach fizjologicznych, w, w jedzeniu i tak dalej, i tak dalej.